They mad at this, the catalyst. Give what your status is, a vat of cadaver. This the saddest part is you'll never decipher this poetic puzzle. A muzzle needed like Hannibal Lecter, far from a lecture. Here to protect you if you need it. Pick up the pen and then bleed it. Pick up the mic and then read.
Tej nadziei kibiców poświęcono wiele uwagi. Ma najwięcej bramek w UEFA Champions League. Czy dziś pokaże dlaczego? Zapraszamy na transmisję. Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji. Zachęcamy do pozostania przed telewizorami. Zapowiada nam się kawał dobrego futbolu. Specjalnie dla Państwa przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy nadzieję, że to spotkanie Champions League będzie emocjonujące. Super Veloci zmierzy się z Rangersami.
Tomku, z dość sporym zaciekawieniem czekałem na ten mecz. Mam nadzieję, że mimo początkowej fazy turnieju doczekamy się tutaj fajerwerków aż do ostatniego gwizdka. W pucharach w końcu możemy na to liczyć.
Realizator prezentuje nam teraz skład zespołu Super Veloci. Wygląda mi to na jeden cztery dwa cztery.
Na papierze ustawienie ultraofensywne, ale wiele zależy od tego, jak będą grać skrzydłowi i boczni obrońcy. Jeśli ci ostatni będą przyspawani do pozycji, a gracze na flankach będą nieco cofnięci, to równie dobrze może to być formacja całkiem zachowawcza. Przekonamy się zaraz, jak będzie to wyglądać w praktyce.
Oto skład gości na to spotkanie. Zespół zagrał ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Maldonado.
Fuchs. Sędzia nie ma wątpliwości. Nieczyste zagranie i rzut karny. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
Czy padnie pierwsza bramka meczu? I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Popatrzmy na ustawienie bramkarza. Zdecydował się pozostać w bezruchu i liczył na strzał w środek. Niestety dla niego zła decyzja. Mamy bramkę.
Super Veloci wznawiają grę po wyjęciu piłki ze swojej bramki. Marks. Odzyskują teraz piłkę. Maldonado. Fuchs. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Cierpliwie doszedł do zagrania. Jest niebezpiecznie. I tak pokonał bramkarza. Ależ ważne trafienie. Prowadzą już różnicą dwóch goli.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
Goal for Rangers, number twenty-one, Dusan Sterling.
Na razie dwa zero. Jak rozprowadzi ten atak?
There's a message for Alan Walsh at Alan Walsh, please can you come to reception?
Koledzy sygnalizują swe pozycje. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem.
Your wife is waiting for you. Thank you.
Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Nic z tego nie będzie. Mamy spalonego.
A przecież można było chwilę zaczekać, aż wróci na dobrą pozycję. Chyba zabrakło koncentracji.
I akcja teraz w drugą stronę. Milner. I mamy stratę. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Ma stuprocentową szansę. Gol, proszę Państwa! Gol! Tym trafieniem daje nadzieję swojej drużynie. Proszę Państwa, jeszcze jedna bramka i będziemy tutaj mieli remis.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał i to jaki? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
Grają dalej. Super Veloci dopisuje gola na swoje konto i do wyrównania brakuje im tylko jednej bramki. Teraz może być groźnie. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. I teraz wychodzą z kontrą, będzie groźnie. Miała być kontra, tymczasem jest strata.
The referee has indicated there will be a minimum of one minute of added time.
Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Zaczynamy drugą odsłonę spotkania. Będziemy przyglądać się staraniom zespołu Super Veloci, który spróbuje strzelić bramkę na remis. Dobra decyzja, udane przejście. Wow, a skąd on tam się... Uwaga, to jest setka! Groźnie było. Dobra interwencja. Fuchs. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. Będzie groźnie, prostopadłe podanie. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Walczy tam, szuka okazji strzeleckiej. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Robert.
Sebastian. Teraz jest niepilnowany. Nie ma. Obronił ten strzał. Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Teraz wspaniała okazja. I tak piłka w siatce. Mamy remis. A dopiero co mieli dwa gole straty.
Powtórka dodatkowo eksponuje te fatalne błędy i to, że strona atakująca miała przewagę liczebną. Nie można zostawiać takich dziur w formacji defensywnej. Wystarczy kilka zagrań i piłka wędruje do siatki.
Jeszcze niedawno nie postawiłbym na nich złamanego szeląga. Uparcie dążyli jednak do wyrównania i dokonali tego. Maldonado. Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu. Znakomicie teraz spisali się w obronie. Znowu mogą budować akcję. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Może im dać prowadzenie. Gol! Wracają z dalekiej podróży z takim rozpędem, że teraz obejmują prowadzenie.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Bramkarz mógł tu najwyżej liczyć na uśmiech losu. Klasyczna sytuacja dwóch na jednego, no i gol. Zadowolony teraz trener wie, że ten gol nie przesądza losów meczu, ale zrobili krok w odpowiednią stronę. Jeśli utrzymają kurs, powinni tu zwyciężyć.
Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry.
Fuchs. Ostatnia szansa na wyrównanie w tym meczu. O ile ta akcja się powiedzie. Uwaga, chyba będzie gol! Nie ma! Pokazał teraz klasę. No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry? Daleka piłka z rogu. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. Do końca zostało już tylko pięć minut. A tak udaremniony obrońca był na posterunku. Ruszają do kontry. Jak to się skończy?
The referee has indicated there will be two minutes of added time.
Uwolnił się spod krycia. Okazja! To może być czerwona kartka. Jak sędzia zinterpretuje ten desperacki faul? Sędzia w takiej sytuacji nie ma innego wyboru. Musi sięgnąć po czerwoną kartkę. To była naprawdę klarowna sytuacja do zdobycia bramki.
Tak, bez dwóch zdań, nie mogło tu być innej decyzji.
A teraz decydują się na korektę. Posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami. I co? I słupek! Tu już się nic nie zmieni. Sędzia kończy spotkanie. Zwycięstwo drużyny gospodarzy.
To było ważne zwycięstwo, bo wywalczone w pocie czoła na pewno nie przyszło łatwo. Na czymś takim można budować morale zespołu.
Z pewnością zbierze dobre oceny od wielu ekspertów po tym spotkaniu.
Na pewno będzie zadowolony ze swojego występu, bo zdobył bramkę, która w dużej mierze zaważyła na tym zwycięstwie. Tego właśnie wymaga się od liderów, że będą czynnikiem decydującym w tych kluczowych momentach.